Dzisiaj moje buty już nie są zielone. Ale mają taki nalot. Widzisz, one ten, ten nalot za, zafarbował. O. Tu jest.
Te krawędzi.
Może to jest to, co było używane do impregnacji tego.
Tego. Wcikali tym gumę.
Tak.
Niechcący.
I to potem daje taką, taki odcinek jakiś. Ja też to wypiję.
O, jaka dobra, taka zimna. A kanapki wzięliśmy? Wzięliśmy, ja wziąłem.
Tak
No dobra.
Nieudana.
To idziemy.
Baterię na przykład. Składamy się.
Słoneczko. I tutaj będziemy wynajmować pokój. Trochę tu posprzątać trzeba. Otwór. Zresztą co ja będę gadał, przecież to wszystko widać. Jakieś zbrojenia. Ej, nie chcę się tu wchodzić, są dwa pająki. Paskudne. O, tu jakiś krzyżaczek. Tutaj wolna pajęczyna. Ochyda.
Wychodzę. Nikt mnie nie wita. Oczywiście. Teraz będzie ekwilibrystyka, bo muszę trzymać w jednej ręce aparat. I wychodzić. Będzie ciężko. Jestem już na powierzchni. Guten Tag. Guten Tag. Good Arbeit.
Mi się wydaje, że myśmy dalej od pułapki wchodzili. Mi się też tak wydaje. Ale może dlatego, że były tutaj... Wiesz co? Poczekaj, jeszcze siebie nakręcę, żeby było widać, że, że to nie jest żaden kit. Że ja tu jestem. Idę w lewo czy w prawo?
Tam nic nie widać. Bo tam idzie kanał pod górę zawsze.
Aha. To idę może w tą.
Też jest woda. Woda jest?
No włączona, ale ona ledwo świeci.
No nie, no bo jesteś na wiem, na tym, na widoku.
Dobra, idę zobaczyć. Halo. Coś widać? Tam się coś poobserwowało.
Tato! A przynieś mi tą latarkę, może ona już się trochę zregenerowała. Woda jest! Ja nie słyszę, co ty mówisz. No, już ja jestem sto metrów, to jak mam go słyszeć? Jak górnik dołowy. Słucham? Tak? Ej, po co to zwalać te cegły? Żebym ja miał jeszcze gorzej do chodzenia. No właśnie. Witamy. Cieplutko. O kurwa. Ała. Ale zawadziłem plecami. Cholera. No, zawadziłem plecami.
Po co? Od strop?
Tak.
To jest tak nisko?
No jest. Ach. Muszę odpocząć, odpocząć. Dobra, wy... wychodzę. Co?
Latarka chyba.
Ja ją wyłączyłem. A jeszcze chwilę tu posiedzę. Muszę odsapnąć. Komar mi do nosa wleciał. Przezwyciężyłem jednego krzyżaka, który mi siedział na drodze. Wywiad zrobię. Musisz się wypowiedzieć w dwóch zdaniach, co widziałeś pod ziemią. No, słuchamy. Cała Polska słucha. <laughs> Było coś ciekawego?
Szum. Dużo szumu.
A nie był to szum medialny.
Szumu, wilgoci, wody, robali, pająków, rur odpływowych.
Ale pająków było dużo. To był taki detoks dla mnie z tymi pająkami.
Tak.
No dobra.